Drążka czerwonego. Tak, i teraz odepnij lewą łyżką. Dobra, i wolno, i wolno na siebie, na siebie. Hamuj,
Ale smok.
Witajcie kochani, witam się z wami ze Stegny na plaży. A ty, Marta, skąd się witasz? Na plaży?
No ze stegny.
Na plaży, na plaży. Słuchajcie kochani, dzisiaj jest czwartek. Co jest dzisiaj, czwartek?
Tak.
Czwartek. Nie odzywałyśmy się do was, ponieważ raz, że ja pracowałam i trochę nie było czasu, a dwa, że nie miałyśmy weny do nagrywania, ale dzisiaj moja wena powróciła i właśnie jedziemy rowerami do stajni. <laughs> Kochani, zobaczcie, tutaj jest Marty Rumak na nasze sportowe zgrupowanie.
Chciałabyś takie.
Cześć! Marta już robiła na nim ciągi, ustępowanka. O, zobaczcie, Marta i jej najlepszy przyjaciel dogadali się charakterem. Ojejku, jaki ty jesteś słodziutki! A wydaj taki dźwięk, jak wydajesz o szóstej rano i mnie budzisz. Ej, ja sobie śpię, jest otwarte okno i nagle słyszę o, o. A ten z tyłu to ten, na którym jeździłaś, tak serio?
Tak.
Marta to jest jej e, przyszłość tak naprawdę sportu. Oni zaczęli razem współpracę i poszło im od razu bardzo świetnie, dlatego w sobotę zawody w Koszalinie. No więc y, streszczając nasz tydzień, bawiłyśmy się świetnie, trenowałyśmy, jeździłyśmy, ale mam wory pod oczami. Mm, ja pracowałam jeszcze, więc trochę miałam mało czasu na nagrywanie, ale dzisiaj się już troszkę wygrzebałam i plan na dzisiaj jest taki, że jedziemy na kajaki, później obiad, a później co? Jeździmy konno, tak? Tak?
To jeździ, to nie jeździ.
Różowa strzała jest gotowa. Marta, czy jesteś gotowa do wyścigu strzał? Fioletowa czy różowa? Jak obstawiasz, kto wygra?
Różowa.
<laughs>
No.
Operator! Kochani, jestem w kajaku. Pozdrawiam was z kajaka, z Morza Bałtyckiego. Przywitajcie się!
Machajcie! Ja tu nic nie robię, kochani.
Jak zwykle zresztą. O Jezu, zawaliły nas kajaki!
No weźcie!
Nie uderzajcie nas!
Czy możecie stąd się ewakuować?
Cięcie, Marta, bo musimy przyspieszyć. Jesteśmy sobie w kajaku i niestety stoimy, ponieważ ludzie przed nami, jest tam jakieś dwadzieścia kajaków, kręcą się wokół własnej osi i blokują drogę. Co? Nawet dwadzieścia trzy.
Są po Ja. Jak się bawisz? Wow!
Odpycham nas. Tak serio, to znowu mamy postój, bo popłynęliśmy dwie minuty i znowu mamy przed sobą trzydzieści osób, które stoją, kręcą się wokół własnej osi.
Jak się bawicie?
Jestem oazą spokoju.
Masakra.
Halo!
Czy możecie płynąć do przodu? Wcale nie jestem nerwową osobą. Nie myślę tak o mnie.
Uwaga widzowie. Tu jest taki spadek, przez który my już przepłynęłyśmy i mamy wodę straszną. Tam są dziewczyny, też przepłynęły, o, z glonikami.
Dobra, nagrywaj je.
I czekamy na dziewczyny. Co będzie, wstaję, wychodzę? Kochani, trochę nam się nalało. Był skok.
Marta się zsikała po prostu.
Przestań tak mówić, tylko mnie hejtujesz.
Ale że to jest dowód miłości.
Lewo odbijaj lepiej.
Lewa pół barana, prostuj prawą. Prawa łydka pod nas wypada. A, nie mów drogę! Koniary na kajakach part one. Marta, wylewaj tą wodę z tego kajaka.
Ale nagrywam filmik na YouTube'a.
No dobra, chyba tak. Ja na łonie przyrody.
Są rzeczy ważne i ważniejsze. O, chcesz kwiatuszka?
Tak.
Proszę. Proszę.
Dziękuję.
Różowy. Lewo. <laughs> Ale pięknie wyglądasz.
Jak zawsze. Kochani, update'ik z kajaka. Płyniemy. Już trochę nie mamy sił. Znaczy powiem wam, że wiatr jest przeciwko nam i ta rzeka płynie w drugą stronę, ale podejrzewam, że nie mogli zrobić tego spływu w drugą stronę, bo przed chwilą skakałyśmy z wodospadu, więc pewnie, uuu, lewo, lewo, pewnie nie było to możliwe, ale no, dajemy radę. Chyba jesteśmy jakoś poza połową, nie?
No.
Coś takiego. Mamy płynąć trzy godziny, a jest jakoś trzynasta, to jeszcze z godzinka, półtorej przed nami. Damy radę. Kto jak nie my? Kto jak nie koniary w kajaku?
Może jak zaczniesz wiosłować, to damy radę.
Halo! Cicho!
Mam usta, trafiam w każde jak na szczycie list.
Gusta! Przyjechałyśmy! Raven!
Ania zaraz wyeliminuje konkurencję tutaj.
Raven! Halo, obraziłaś się? Dzień dobry. A czy ty byś chciała obiadek? Obiadek byś troszeczkę zjadła, taki słodutki chrapeczek. O Boże, jaki brudny nos. Trzeba ci go umyć dzisiaj. Kto by chciał? Szybko, szybko. Hops. Szycha! Czemu wjeżdżasz we mnie tą miotłą? Ró- zostaw różową strzałę.
Zobaczcie, jak Szycha umie zamiatać. Tylko nie odfruń! O, popisuje się, zobaczcie. Prrr, Raven! A teraz zrób taki hamulec przed widzami. Jechaliśmy z sędziową do naszego automatu w stajni <laughs> kupić Snickersa.
Czemu?
Wrzucaj.
E, dobra. Co tutaj?
Wybierz produkt. Najpierw musisz wziąć czterdzieści pięć.
Wybierz produkt. czterdzieści cztery, a czterdzieści pięć.
Dobrze. Dobra, i teraz wrzucaj.
No.
Ryzyczko. Drap, mamusiu, drap. Dobrze, tutaj. Jeszcze troszkę w lewo. Mmm, ale dobrze, mama, drapiesz. Matko kochana. Mm. Właśnie wsiadłyśmy na cordeo, ponieważ jesteśmy fajne i będziemy jeździć sobie na cordeo. Co prawda przyszliśmy na halę, bo jesteśmy trochę wydygane, przynajmniej ja, ale może się to, może się to dobrze skończy. My już skończyłyśmy z Lejdą trening i nie zakończyłyśmy go pozytywnie, ponieważ wyjechałyśmy z hali. Dlatego stępujemy się w ręku. Jezus Maria, co za smok, po prostu wiedziałam, że to się tak skończy. Ale trudno, takie treningi też muszą być. Jestem w pogotowiu.
Może nie widzę.
To jutro mnie weź tak w teren na uwiąz, co? <laughs> Jak takie dziecko, które trzeba sekurować.
Rybaczek chroni.
Mamy całe siodło teraz w koronach. Cześć, ekipo! Jesteście sobie na padoczku? Boże, jakie słodziutkie. Gryź.
Cześć. Którą wolisz? Dobra, i dla Bizia jeszcze. Ej, Frania! No, przestań! Kochani, jest dwudziesta trzecia, co? piętnaście? dwadzieścia?
Nie wiem.
I zmierzamy po nasze koniczki na padoczek.
Nic nie widzę, przez to, że jest latarka.
pięćdziesiąt. No.
Tam idziemy.
I idziemy szukać Lady.
Dzień dobry.
Kto to idzie? Kosmita jeden, kosmita dwa, a gdzie mój kosmita trzy? Tam z tyłu gdzieś, o. Och Boże, jaka słodziutka. Dzień dobry, pani kosmitko. Już nie świecę pani, spokojnie. Tak. Powiedz dobranoc wszystkim. Tak, masz sianeczko. Tutaj kolacyjkę wsypujemy. I powiedz wszystkim kojowych snów.